A więc nagrywamy kolejny vlog z naszego jeziorka. Tata, przywitaj się.
Dzień dobry. Tata, no to tata.
I... <laughs> Tata. I mamy Iwana, który łowi ryby. Iwan, pomachaj.
Людка! Людка! Дивися. Павук.
Jesteśmy nad jeziorkiem i robimy... Robimy e, rybalko. Jak to się <laughs> nazywa?
Robimy rybałkę.
Jak się nazywa? Ogólnie to znaczy nie rybałkę, <laughs> a łowimy rybę.
Ryba narodzona czy?
E, w sensie...
Aha. Nie kumam trochę.
Iwan, pomachaj.
Iwan, відійди. Якщо тебе риба пугає.
Ha, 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 ale z ciebie bambik.
Iwan!
Тато моя кавіки.
Pomachaj!
Іво.
Pomachaj!
Іво. Nie. О, моя.
Tut, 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 tut. Guys, siedzimy tu więcej niż pół godziny i nic nie złapaliśmy. I teraz nasza ry rybałka <laughs> przekształciła się w to coś.
Tato, daj.
Help!
Pochowałeś.
Oni chcą mnie zestrzelić. Guys, łapiemy rybę. Super jest. <laughs> Tylko nie za bardzo. Każdy chce mnie oblać, please. Co to ma być? To znaczy... Guys, ogólnie to nie był planowany materiał. <laughs> Ale iż jako udało mi się dziś coś nagrać, pewnie stworzymy z tego jakąś dobrą całość. I ogólnie to witamy w nowym odcinku moich przygód, więc <laughs> zaczynamy. Jesteśmy z Ivy, pięknym psem.
Wow.
Ivy. O nie, o nie. I idziemy na spacer. Ogólnie, guys, jeśli chodzi o życie na wiosce, to w sumie nie jest aż takie złe, jak na początku myślałam. E, życie na wiosce daje mega dużo plusów, jeśli chodzi o czyste powietrze albo właśnie wyprowadzenie psów na spacery, czy takie tam inne rzeczy. Ale ogólnie wioska jest też mega przyjazna dla dzieci, bo wiecie, jak jest dużo samochodów, to trochę niebezpiecznie na przykład w takim mieście. Ale no cóż, wiecie, wioska ma zalety jak każde inne, jak każde inne, jak każda inna rzecz, o. Więc Tak to jest, guys. I w sumie to, to ja chciałam wam powiedzieć. Jeśli chcecie mieszkać w wiosce, to polecam przyjechać, nie wiem, na przykład do babci albo gdzieś, jeśli macie, albo jeśli nie macie, to do znajomych i zobaczyć, jak to jest mieszkanie na wsi, więc tak, pomyślcie o tym, proszę. Guys, dajcie znać, co sądzicie o wioskach i, <laughs> i czy podobały wam się mieszkania tutaj Ivy. I dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do moich innych, więc pa! Aha, i dzisiaj ze mną w programie była moja siostra Marta. Pozdrawiamy!